Za tydzień druga tura wyborów, w której zadecydujemy, kto będzie gospodarzem papieskich Wadowic w najbliższych czterech latach. Ewa Filipiak, znany i ceniony samorządowiec, która zapowiada, że ewentualna przyszła jej kadencja będzie ostatnią, zmierzy się z Mateuszem Klinowskim, osobą o poglądach bardzo kontrowersyjnych.
Jak patrzę z boku i widzę, że osta- przez ostatnie dwa lata tysiące młodych ludzi wychodziło na ulicę albo w paradach równości, walcząc o równe traktowanie wszystkich orientacji seksualnych, i na tych ludzi leciały kamienie. Wiem dlatego, że sam chodzę w paradach równości, uczestniczę w tych, w tych y, y, wydarzeniach nie dlatego, że uważam, że y, jest to najważniejsza sprawa dla Polski, ale sam problem związków partnerskich, więc dlatego jestem zawsze na tych paradach. I dlatego też zawsze brałem udział od dwóch lat, odkąd zacząłem się angażować we wszystkich marszach, tak zwanych marszach wyzwolenia konopi, czyli tych demonstracjach, w których występują młodzi ludzie walczący z reżimem prawnym, który tak pozwala, czy nakazuje wręcz organom ścigania traktować ludzi chorych, uzależnionych bądź tylko rekreacyjnie używających narkotyków jako przestępców.
Mateusz Klinowski, choć w ostatnim czasie bardziej starannie dobiera towarzystwo, to mieszkańcy Wadowic zastanawiają się, czy nie jest to zasłona dymna w celu zdobycia władzy. Pamiętają przecież jego spotkania z równie kontrowersyjnymi politykami, Anną Grodzką
Ja się starałam właśnie dotrzeć do Państwa i prosiłam o możliwość spotkania z Państwem tutaj w Wadowicach.
i Januszem Palikotem.
Papież nie był wybitnym papieżem. Niewiele po nim pozostanie.
Nic dziwnego, że niepokój i troska o nasze miasto sprawia, że wadowiczanie głośno demonstrują swoją patriotyczną postawę.
Dziękuję serdecznie Państwu za oddane głosy na mnie. Pomimo braku kampanii nie spodziewałem się, że tych głosów będzie aż tak dużo. No i zapraszam jeszcze raz, pójdźmy na wybory trzydziestego listopada. Zagłosujmy na swojego najlepszego kandydata. Ja swój głos oddaję na panią Ewę Filipiak, a szóstego grudnia zapraszam do oglądania finałów Mam Talent z moim udziałem.
Szanowni mieszkańcy Wadowic, zachęcam Was do wzięcia udziału w wyborach burmistrza miasta Wadowice i oddanie głosu na osobę sprawdzoną, osobę doświadczoną, osobę, która będzie stabilizować. Tą osobą jest pani Ewa Filipiak. Dziękuję bardzo.
Brońmy honoru Wadowic, mówi wielu mieszkańców naszego miasta i gminy. Dlatego trzydziestego listopada pójdźmy do wyborów i zadecydujmy o naszej przyszłości.